Ty, Alex.
No.
Ale ty sam dzisiaj po nim cisnąłeś na tym, na zajęciach z suchtą. Nie pamiętasz?
Ja po nim nie cisnąłem.
Nie no wcale.
Nie, tylko pchałem jakby.
Tylko się śmiałeś, że...
Tylko wiem jak jest.
Jaki to... <laughs> Ej, Kamil jest na konfie, wiecie o tym.
No wiem.
Wojtuś, co zrobisz jak cię rozłączę?
Wkurzę się na ciebie i, i sobie pójdę spać.
Aleks, co zrobisz jak cię rozłączę?
Jutro ci wsadzę kij do baseballa w dupsko.
No to rozłączę Kamila.
Ja to, ja mu pomogę.
Kurwa! A!
To jesteś.
Ej, Kaśka, weź się zamknij, bo to jest wszystko nagrywane. Ała, zostaw mnie, bullshicie. Kurwa, jeszcze raz mnie dotkniesz, to cię zabiję.
Bota, bot, bot.
Won stąd, kurwa. Won!
Ty molestujesz własną siostrę?
Jelito. Nie.
Nie?
Nie. Tylko jej
Jest! Zamknij się. Cisza oznacza milczenie.
Nie,
<laughs>